Cześć, kolejna wojna, y, tym razem tryb, y, czy nie tym razem, no kolejny raz tryb obłęd. Y, no mierzymy się tu z jakimiś wuchami. Po farmie jest mniej więcej remisowo, bo pięć ataków przewagi, dwieście cztery punkty, więc to są cztery ataki do odrobienia. No mamy na to pięć, więc no jest to szansa odrobić, także zobaczymy, jak się uda zagrać na resetach. No i pierwszy atak. Tutaj pomysł jest taki, aby iść mocnymi czerwonymi bijącymi. Mam dwóch medyków do zbijania obłędów i do czyszczenia statusu. No głównie ten status no to będzie mm, oślepienie, no bo i goblin z rodziny może rzucić oślepienie i Bard y, też go daje, więc no próbuję w ten sposób pierwszy atak. No mam dezaktywację, bo tutaj na pewno Hathor odpali. No i dobra, mam jedne czerwone, dwa niebieskie, tu widzę, że się złożą. Dobra, zacznę od tych czerwonych i zaraz puszczę może kaskadę. Mm. Te niebieskie poziomo, złożą mi się drugie niebieskie. No i trzecie. No szkoda, że tu niebieskimi nie poszedłem, to już by była wygrana. Dobra, złożę sobie to w kaskadzie, tak żeby tanga o, od razu odpalić. Dobra, wyczyszczę sobie to oślepienie. Mm. Pierwsze zdejmę im blokadę statusu. I pytanie, chciałbym w sumie tą Astrid zdjąć. Jeżeli padnie Astrid, to więcej na razie nie potrzebuję. Szkoda, że Hathor dostała... Mm, że Hathor zrobiła opór. No tu ten ruch jest bardzo kaskadowy, tylko wydaje mi się, że to jest jedyny ruch na planszy tak naprawdę. No więc trudno, no jak jest tak zablokowana plansza, no to i tak nic nie wymyślę innego. I teraz co? No jego Hathor odpali, zobaczymy. Dobra, ja się pozbyłem obłędu. No niedobrze, bo nie mam czym dobić tej Astrid.
Okej, dobra. Dobra, Astrid dobije już, także mm, on zostaje już bez medyków. Tylko co teraz w sumie? No muszę szukać tych czerwonych tak naprawdę. Na szczęście mam dwóch medyków. No i znowu kolejna wojna i ten Tafer bije w swoich. No ciekawe to jest. Na poprzedniej wojnie te tafery przeciwnika też kilka razy odpalały w siebie na tych dwudziestu procentach. No dla mnie to akurat dobrze, no ale no dziwne, że, że akurat tak mi się trafia. No nie będę narzekał na pewno. Dobra, to obłędu tutaj nie mam. Dobra, i udało się wygrać pierwszą walkę. No i kolejny atak tutaj mm, z dwoma mocnymi leczeniami. Dodatkowo Song też leczy, więc tak naprawdę trzy postacie mogą ściągać mi tutaj obłęd. No i niebieskie mocne bijące, także próbuję tak. No tańcem mogę sobie czyścić statusy, Song też może czyścić pasywką. No zobaczymy. Dobra, niebieskich nie ma za bardzo, jest jeden tylko. No i pytanie, jak tutaj zacząć? No mam czwórkę czerwoną, no ale ona też wiele mi nie da. No kusi mnie zacząć od proponowanego ruchu, może tutaj się jakaś kaskada gdzieś złoży. No tak naprawdę tu będę musiał szukać przetasowania planszy. Dobra, tu może podejdzie drugi? Nie. Okej. Dobra, to tu spróbuję y, złożyć jakąś już pierwszą kaskadę. No trochę szkoda mi poświęcać tego diamentu teraz. Złożę bezpieczne trzy, bo no ja tego leczenia tu będę bardzo potrzebował. No i dobrze, bo rdzeń jest naładowany na sto procent. Dobra, ile jest czerwonych na planszy? dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Kurczę, jednego brakuje. No dobra, muszę zacząć składać te niebieskie, bo no szkoda, że nie podszedł znowu dalej żaden czerwony, znaczy ten jeden brakujący czerwony nie podszedł. Oj kurczę, znowu nie podszedł. Dobra, mm. Mam niebieskie. Tylko ja nie wiem, czy ja to jeszcze przeżyję. Dobra, strzał Tafera mogę już nie, prze nie przeżyć. No gdyby nie ta kaskada, to on by nie odpalił. Tak to odpali jeszcze Ascian. Dobra, ja już tego nie przeżyję raczej. No chyba, że ktoś by mi zrobił prezent i odpalił na odbłędzie. Zwykle ten... Aha, no tak. Już miałem mówić, że zwykle Tafer odpalał, jak to nie było potrzebne. No a tutaj ewidentnie było bardzo potrzebne. No tym razem dobrze, dobrze mi się tutaj udało. I teraz tak.
No nie zdejmę im obłędu na razie. Zastanawiam się, czy ryzykować Wusonga, żeby ich dezaktywować. Tylko że w sumie jak ich dezaktywuję, to odpalę od razu Brambla u przeciwnika. Hm. Może ruszę jeszcze po Sludgesa. Może uda mi się zdjąć ten obłęd z siebie. Dobra, udało się. I teraz tak, jestem w stanie wybić Paprykę. I jestem w stanie wybić y, Astiana. Chyba. Ile on ma życia? tysiąc sto. No tak, powinienem go wybić, bo nawet jeżeli nie, to pójdę w dużą kaskadę i go zdejmę. Dobra, jemu zostało trzech, mi czterech. No, tylko że on ma odpornego Brambla, ja nie mam nikogo odpornego. Dobra, zobaczymy, czy trafi. Teraz kogo by tu wybijać pierwsze? Chyba muszę Brambla pierwsze wybić. Bo oni będą wskrzeszać, a jak Brambla nie wybije, to on ich będzie leczył i, i ciężko mi tu będzie coś zrobić. Dobra, będę miał kolejny niebieski. Bramble jest wyciszony na szczęście. Dobra, odpalę sobie leczenie. Okej, no podstawa wybić tego Brambla tak naprawdę. No i teraz to się z nim już mogę męczyć. No i dobra. Mm. W sumie chcę wymu-, Aha, chcę czy nie chcę? Dobra, nie będę w sumie wymuszał tego Tafera, bo on może odpalić w sumie na obłędzie. Teraz. Teraz go wymuszę. Okej, nie udało się. Dobra, zdejmuję swój obłęd. Okej, wstał teraz z pełną maną. Będę miał Songa. Aha, unik. Kurczę, to już mi się czas kończy, nawet nie zauważyłem, a to już trzy i pół minuty zostały. A ja się męczę dalej.
Dobra, udało się, no długa walka. No i kolejny atak. Tutaj będę próbował w ten sposób. Mam ćmę do usypiania, Meg może przerzucać statusy. Sowa ograni- będzie ograniczać manę dla kotów, które będą wstawać. No Spartoli ma na początku, na start ma tą blokadę statusy, więc Song go nie wyciszy, więc teoretycznie wyciszy mi ewentualnie dwie karty. No zobaczymy, może się uda. Jeżeli wyciszy prawą stronę, to tutaj też ćma ma szansę na opór. Jeżeli lewą, no to pewnie będzie trochę większy problem. Mm. Zielone jakieś są. Oj, pięknie się złożyła ta czwórka. Ale ta kaskada już chyba tak trochę mniej. I jak tu dojść? Chociaż nie, bo jak mi się złożyły cztery, to teraz złożę sobie trzy i potem bombą kolejne. Dobra, i tym nawet Spartoli miałem. Mm. Pytanie, czy te trzy niebieskie, czy, znaczy trzy zielone go dobiją. No to mi na pewno ułatwiło teraz znacznie walkę. Mm, problem jest z tym krwawieniem, bo Meg jeszcze nie jest yy, gotowa do odpalenia. Dobra, biję w tą stronę. Ile na turę? sześćset, czyli jeżeli nawet uśpię, to w kolejnej turze oni się wybudzą. Dostaną jedynie przez jedną turę większe obrażenia. Ta strona padnie chyba w jedną turę. tysiąc obrażeń ponad dostają. Tak mniej więcej. Plus jeszcze status od Fafnira, który zwiększa tą ilość obrażeń, więc tamta strona padnie na pewno. Dobra, to ja sobie pod Meg podciągnę, tak żeby sobie wyczyścić swój status. Lewa strona pada, no i zostają tylko dwie karty. Zobaczymy, jak to odradzanie działa, jeżeli mam tego Werusa. Dobrze, że Meg nie odpaliła z obłędem. Mam te zielone na pusto, no zmarnują mi się niebieskie znowu, ale trudno. No, Strawia dużo many dostała. I co, ją uśpię w sumie. Dobra, pytanie, czy jeden klocek odpali. Tą Leoni nie odpalił. Dobra, to teraz od, y, uśpię ją znowu, dla odmiany. Muszę coś znaleźć tutaj na tej planszy w miarę szybko. Dobra, jeżeli zrobię tutaj poziomo, to złoży się czwórka i po, po lewej stronie. No myślałem, że się tam podciągną po prostu, no ale jak, jak w sumie zrobił się diament, to nie będę narzekał. Dobra, no i tutaj już walka z odrodzeniami.
O, niedobrze. Dobra, muszę ryzykować z tym obłędem. W sumie mogłem Fafnirem pierwsze, tylko że boję się odpalać Fafnira, bo mam w miarę walkę pod kontrolą. To był misklik, nie chciałem tego robić. Bo gdyby Fafnir odpalił we mnie, to zrobiłby mi tutaj spory problem. No i kolejny atak, tutaj taki pomysł, żeby wziąć sobie mocne czerwone. Ma tutaj dwie niebieskie karty, dodatkowo Gazela do czyszczenia statusu, Hetepheres również może wyczyścić jeden status pasywką. No i próbuję tak, no trochę brakuje mi tych medyków, którzy bezpośrednio leczą. No mam sporo takich turowych, typu właśnie Wajszali, ta żółta z Beowulfa. No i trochę to jest dla mnie problem ten tryb, bo chcę mieć po dwa, po dwóch medyków, żeby sobie redukować leczenie, no i to robi taki problem, że, że trochę mi będzie ich brakować pod koniec wojny. Już tutaj zaczynam mocno kombinować, biorę właśnie Hetepheres, która jest na trzy siedemdziesiąt, ale statystyki ma niewiele gorsze niż ta Gazela, więc no zobaczymy, czy dadzą radę. Dobra, Hetepheres już sobie od-, będę w stanie odpalić. Tylko może, no nie wiem, czy czekać na ten obłęd. No gorzej jak odpalę w siebie, a w sumie już potrzebuję tego leczenia. No nie będę z nią chyba czekał. Być może to jest błąd, ale boję się, że jak, jakbym stracił to leczenie, to ja już tego nie przeżyję. Yy, no a tutaj mogę zaraz odpalić w sumie gazelę, więc... A przynajmniej jestem już na jakoś podleczony. Tutaj już jest drugi atak Likuja i tak naprawdę bez tego leczenia ja już bym tego mógł nie ustać. Zobaczymy w ko-, o, Hetepheres już ledwo, ledwo żyje. No mogę mieć zaraz czerwone. Dobra, na szczęście się udało tą gazelą. Aha, tylko brakuje mi jeszcze. No to teraz mogę stracić w sumie tę tą manę. No to był błąd w sumie. No Wakan trafił w gazelę, ale jej na szczęście nie zdjął. Dobra, no to ja już mogę bić. Leoni to nawet nie próbuję na razie wybijać. Zresztą tutaj mam trzy cele. Okej. Dobra, jeżeli mi ta Hetepheres przeżyje. No i przeżyła, no to będzie świetny medyk, no muszę ją zrobić, tylko no nie mam teleskopów. No i jeżeli nie uda mi się faktycznie dalej ich dozbierać, to zrobię ją po prostu na trenerze. No niestety Malum już y, mi padł.
Jeden czerwony klocek na planszy to też niezbyt dobrze. No próbowałem jeszcze tu szukać. No ale trudno, no muszę odpalić tą Rosalindę. Oj, na szczęście wyleczyła mnie. Tylko nie mam dalej żadnych czerwonych. Teoretycznie mógłbym złożyć czwórkę w Leonie, odpalić bombę i mi się podciągnie. Tylko nie chcę tego robić. Spróbuję tutaj na, na pusto jeszcze coś. Może coś podejdzie. Dobra, na razie nie ryzykuję z gazelą, bo jednym strzałem może mi nikogo nie wybije. A w sumie dobrze, bo wybił siebie. Dobra, no tutaj pomimo tych takich no mocno kombinowanych tych medyków uda się to wygrać. No w sumie ciekawe jest to, że ta Hetepheres ma no niewiele gorsze staty niż Gazela, więc, więc dlatego stwierdziłem, że sobie ją wezmę. No przez y, też bonus z kostiumu ona mi odpala po dziewięciu klockach, nie po dziesięciu, więc to też kolejny plus. Dobra, wybijam pierwsze Rosalindę. Żeby... Aha, wybijam. Trudno powiedzieć, żebym ją wybił. Postaram się wybić, o. Dobra, już się ją udało wybić. Ok, zdejmuję sobie obłęd. No i kwestia teraz mm, dobicia tej Leoni. Ona pewnie odpali teraz w siebie. A, nie odpali, bo, bo się odrodziła. Okej, dobra. Mm. Gazela nie ma obłędu, więc w sumie na razie nikt nie ma u mnie. Ale teraz dostanę, więc mm, wolałem się podleczyć pierwszy na pewniaka. Teraz spróbuję zdjąć sobie obłęd, ok. Dobra. No tu znowu męczarnia, znowu będzie walka, walka z zegarem. Już cztery minuty do końca, no bardzo dużo tych odrodzeń. Dobra, tutaj będzie, o jest, dobra, udało się. No i kolejny atak. Tutaj mam drugą kartę, która będzie mi zdejmować obłęd, to fioletowa ćma. Ona leczy z zadanych. Dodatkowo dwie karty, które zawsze trafiają, Heimdall i Xin. Heimdall może wykradać te statusy od przeciwnika, głównie chodzi o te uniki. No i próbuję w ten sposób trzy dwa niby, ale może, może się tutaj uda. Jakiś pomysł jest, no zobaczymy. No pewnie ten jego tank odpali ze, ze dwa razy, to pewnie co najmniej zanim ja coś znajdę. No bo tutaj mam dość wolny skład. No ale może się uda. Dobra, są pierwsze niebieskie.
Dobra, jakieś fiolety tutaj y, też już zaczęły podchodzić. Y, ja tu mam fioletowy diament w sumie. Więc sobie go złożę. Dodatkowo tutaj od razu jakieś niebieskie podchodzą. Dobra, jak odpalę ten diament, to już będę miał fiolety. Problem jest taki, że mam już też obłęd. Na szczęście obłędu nie mam na Forsysie. No bo on jest e, postacią odporną. I chyba wolę złożyć pierwsze te niebieskie, no bo boję się odpalić Heimdar nawet na tych dziesięciu procentach. A problem jest taki, że no ćmą bym się nie bał w sumie odpalać. Tylko z ćmą jest, ta pro, jest ten problem, że ona może spudłować. Dobra, pierwsze X-in, żeby im zwiększyć obra- zadawane obrażenia. No i potem Heimdar. No Heimdar to już się powinna tutaj mocno przejechać. Tanka już na pewno nie będzie, a jednak jest. No to mnie zaskoczyło. Dobra, ale teraz ten Wusong nie, nie dezaktywuje mi wykradania ich podbić. No myślałem, że wykradnę te uniki. No jeżeli tego nie wykradnę, to niedobrze. No trochę mi to zepsuło plan na walkę. Bo teraz jeżeli ćmą spudłuję, no to nie będzie zbyt dobrze. No to ta ćma jest w ogóle bez sensu w takim razie teraz w tym składzie. I ja tutaj przegram przez ustawienie. No myślałem, że Heimdar, Heimdar wykradnie te uniki. No i teraz mam mm, spory problem przez to, że nie wykradła. Bo tak naprawdę jedno leczenie mi odpada. Hmm. No mam tutaj niebieskie. Tylko że one mi się złożą z tym czerwonym diamentem. No i nie jest to zbyt dobra informacja. Dobra, ale na szczęście on uderzył w siebie. No dobra. Ciebie bym wolał w sumie zdjąć, bo ty bijesz wszystkich. No snajpera, snajper mi nic nie zrobi. No tutaj w sumie... No dobrze, że miałem dwie postacie zawsze trafiające. Jakbym nie miał tej Heimdar i Xin, to ja bym to na pewno przegrał. Także no tutaj... No nie wiedziałem, że, że tych uników nie da się wykraść i to mogło mi tutaj tą walkę położyć. Ostatni atak, no tutaj taki pomysł, żeby przyjąć yy, w prowokację startową. Yy, pierwszy atak mam tutaj, później dwa fauny. Yy, Marnes też, jeżeli zginie, to wstanie bez obłędu. Garden może chronić przed, przed też nakładaniem obłędu, jeżeli mi się uda go szybciej załadować. No tutaj dużo zależy od tego, yy, czy ta prowokacja mi ustoi. No chciałbym trochę pograć, yy, tak jakby na nią poprzyjmować. No i w tym czasie poszukać sobie innych yy, swoich specy. Mm.
No fioletów nie ma za bardzo. Dobra, zacznę od tej kaskady. Czerwone się złożą na dole. Dobra, będę miał zielone. I podciągnę sobie fiolety. Dobra, problem jest taki, że no fioletów za bardzo nie ma. Ty pierwszy bijesz, a potem... Mm, no ale w sumie jakbym odpalił... Jakbym odpalił Gardena, to ćma słabiej oberwie. No ale w sumie nic mi to nie da, bo i tak ją wyciszy. A w sumie wolałbym tego skilla odpalić zaraz przed obłędem, żeby się ewentualnie uchronić przed nim. No tu będzie bardzo trudno, tak mi się, tak mi się wydaje. No tych fioletów na razie nie widzę. Dobra, mm, mhm. Jakby je tutaj złożyć? Jest tu sporo ruchów, które mogłyby w jakiś sposób je podciągnąć. Dobra, złożę sobie te żółte z kaskadą w Songa. Mam nadzieję, że on nie odpali. No to przy takim kombo jednak odpali. Na szczęście nie dostaję obłędu, więc to jest plus. Niestety mam wszystkich wyciszonych praktycznie. No kiepsko, ta kaskada mi tutaj zepsuła. No tu będzie ciężko, bo teraz dostanę kolejne spece. Okej. Na szczęście Maut wybije tego Songa i będę miał Gartena na pusto. A Garten nie ma obłędu, więc to mi może uratować tą walkę jeszcze. Ile ja jeszcze mam tego wyciszenia? Jedną turę i dwieście dostaję tego krwawienia. Dobra, to jestem w stanie to przeżyć. Dobra, zagram sobie tutaj bezpieczny ruch. No tutaj Garten mi zrobił tą walkę tak naprawdę. Mm, kogo chcę wybijać? Chyba ciebie. Dobra, niestety nie mogę ich usypiać. Chwila, teraz wchodzi obłęd, czyli muszę odpalić Gartena. Okej, niestety przez to krwawienie straciłem go, ale tak naprawdę dostałem, mm, dostałem obłęd tylko na Marnesa, no bo y, odpor, y, Izabel i Maut są odporne. Hmm. No mało brakuje, żeby dobić tego Gestalta, no ale jeżeli puszczę w niego klocki, y, to on się załaduje na tej końcówce. Dobra, mam na szczęście Izabel, ona nie ma obłędu, więc Więc Gestalta wybiję. Chciałem sprawdzić pierwsze kota, czy, czy nie padnie. Dobra. I Izabel. Pytanie, czy bić teraz, czy za chwilę. Ile mam jeszcze? Jedną turę tylko prowokacji. Ale dobra, złożę sobie żółte. I odpalę sobie jeszcze raz tą prowokację. Dobra, na szczęście jeden kot jest wyciszony. Znaczy nie wyciszony, tylko uśpiony. No przydałoby mi się te zielone odpalić. Na szczęście teraz tylko prowokacja dostanie yy, obrażenia. Okej, a to... Dobra, nie mogę odpalić teraz yy, Gartena, muszę przeczekać jedną turę, żebym stracił ten status yy, obniżania życia. I teraz tak naprawdę mogę odpalić Gartena dopiero. Yy, I teraz co? No nie mam tej prowokacji, ale w sumie on ma i tak blokadę wyciszenia, więc w sumie nic by to nie dało. Okej, jednego kota udało się wybić. Dobra, został tylko jeden. No i walka znowu do samego końca czasu będzie. Ale no myślę, że zdążę. Dobra, Marnes znowu może odpalić. Dobra, na szczęście znowu nie dostałem tego obłędu. Dobra, ona bije w siebie. No tutaj już jest wygrana, tylko muszę zdążyć w trzy minuty ją dobić. W sumie mogłem tą bombę odpalać. Okej, no i tu się udało. No ale długa walka znowu.